A, to już się nagrywa, dobra. Yo, siemanko, ja jestem Benek, Technokrata i witam was w dzisiejszym odcinku. Na początek chciałem wam podziękować za trzydzieści pięć tysięcy subów na moim kanale. Em, od jakiegoś czasu idą wolno, ale spokojnie, grunt, że idą do góry te suby. Ja cały czas robię to, co chcę, yy, i to, co lubię, więc to nie jest aż dla mnie tak istotne, natomiast nie ukrywam, no, że jest to jakimś moim marzeniem wbić, no na razie czterdzieści tysięcy subskrypcji, a potem może będę marzył o innych liczbach. Na razie chcę wam podziękować za te trzydzieści pięć tysięcy subów i lecimy dalej po czterdzieści, zobaczymy, jak to będzie, ale pytanie, czy lecimy po fabrykę Intela, bo wygląda na to, że obecnie wybrana władza przez swoich e, wyborców, którzy na nich głosowali, została wybrana po to, żeby e, rozpieprzyć e, jakby mm, e, nepotyzm PiSu, żeby tam, wiecie, powywalać tych ludzi ze spółek i tak dalej. No i chyba im się troszeczkę popieprzyło, bo doszli do wniosku, że rozpieprzą wszystko, co było do tej pory robione, czy to było dobre, czy niedobre, zaorać, zaorać. W ogóle dziwię się, że jakiegoś protokołu autodestrukcji państwa jeszcze nie odpalili. Nie chcę tu wchodzić w politykę, natomiast dużo się ostatnio słyszy o tym, że a elektrownia atomowa, hmm, a może by to w innym miejscu wybudować, o tym też sobie może dzisiaj wspomnimy. E, C P K, megalomania, na co nam to? I powiem wam szczerze, że dawno nie widziałem takiej zgodności wśród opinii publicznej co do tego, że elektrownia atomowa jest nam potrzebna, bo jest nam potrzebna, C P K fajnie by było, bo fajnie by było, fabryka Intela super, bo super, a teraz dochodzi do tego wszystkiego, a jeszcze jest ten em, chyba terminal przeładunkowy w Gdyni, bodajże gdzieś tam nad morzem, bo gdzie indziej mógłby być terminal przeładunkowy dla statków. Ale teraz jeszcze padła informacja o em, Intelu i jego fabryce, o którym mówiliśmy długo. Potem było nam smutno, że no nie jest to ten główny fab, że on powstanie jednak w Niemczech. Ciężko się dziwić, infrastruktura, hajsy i tak dalej. Ale u nas pakownia procesorów miała być. I teraz y, po raz kolejny coś, co ignoranci mówią, że nie, to tylko pakownia procesorów, my to będziemy te procesory do kartonów pakować, a e, no tak naprawdę będą produkowane w Niemczech. Nie bałwany, jak ktoś mówi, że do kartonów, tylko my będziemy ciąć wafle krzemowe, co nie jest kuźwa sortownią ziemniaków, tylko dość złożoną technologią. Może nie tak bardzo jak sam proces litograficzny, ba, jest Faktycznie dużo prostsze od procesu litograficznego, niemalże jak sortowanie ziemniaków, ale to nadal jest know-how, to nadal są nowe technologie i to nadal jest bardzo wysoce zaawansowany technologicznie proces, jak cięcie krzemu i ładowanie go na P C B. Przeczytałem, wybaczcie za moje uniesienie, ale kilka tekstów na temat tej fabryki na Twitterze, mm, obecnie X, e, gdzie ludzie faktycznie tak się do tego odnosili, że no to gówno warte, bo my tu będziemy tylko do kartonów te procesory pakować. Spakuj głowę w karton i walnij sobie nim w ścianę, jeżeli myślisz, że pakownia procesorów to jest pakowanie procesorów do kartonów. Nie, to jest bardzo skomplikowany proces. Faktycznie, no, litografia to jest ten high-end, to jest, to jest ten top, jeżeli chodzi o proces, to się u nas nie będzie odbywać, ale z Niemiec będą wyjeżdżać te talerze takie słynne, które widzimy. O, tu mam taki talerz. Takiego mam Intela z takim talerzem, tylko że plastikowym, a tam będą wyjeżdżać takie krzemowe talerze i my to w Polsce będziemy ciąć i ładować na płytki P C B i będziemy de facto produkować gotowy procesor. Gotowy procesor, taki jak wkładamy do kompa, będzie wyjeżdżał z tej fabryki pod Wrocławiem, nie z Niemiec. Stamtąd będą wyjeżdżać kawałki krzemu litograficzne. I takie firmy, jeżeli chodzi o pakowanie, też są bardzo ważne. To tak naprawdę jest ostatnie jakby ogniwo w łańcuchu, ponieważ ten krzem jest ładowany na P C B, jest testowany, czy tam nic nie, nie jest spieprzone w tym kawałku krzemu i tak naprawdę no, no jest równoznacznym. Gdyby nie ta fabryka, gdyby nie ta pakownia, to de facto nie powstawałby procesor. Zostawalibyśmy z bardzo ładnie wytrawionym, e, z miliardami tranzystorów kawałkiem nikomu niepotrzebnego krzemu. A tak po spakowaniu tego na P C B powstaje nam końcowy produkt, jakim jest procesor. To tak jakby ci wszyscy ludzie mówili, że właściwie takie fabryki, gdzie składane są samochody, to one są gówno warte, jakby nie warto inwestować w takie fabryki, bo kluczem to są te fabryki, gdzie są półprodukty i prefabrykaty do samochodów robione. A już montownie samochodów, i to panie, to już to jest nic. A potem jak zamykają montownię samochodów w Polsce, to nagle jest raban, że ej no, ty, przemysł motoryzacyjny w Polsce upada, tak dobrze było, wszystkie samochody u nas montowali, a teraz nie montują. No a jak już procesory mają montować, to nie, to nic takiego. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o emocje. Teraz przybliżam Wam proces, dlaczego ta jakby przesuwa się czas powstania tej fabryki Intela. Ano głównie dlatego, że Rząd obecny chce wynegocjować więcej. Nie ma w tym nic złego do końca, że oni chcą wynegocjować więcej, wyciągnąć więcej pieniążków od Intela, bo prawda jest taka, że znaczną większość tego projektu, około dwadzieścia miliardów złotych ma to kosztować. Większość, czyli czternaście miliardów wyłoży Intel. sześć miliardów ma wyłożyć nasz rząd, natomiast częściowo będzie to wszystko z subwencji unijnych finansowane. I czy sześć miliardów to dużo? Ktoś powie, łopanie, jak dużo! Ale jeżeli sobie wyobrażymy, że takie to jest trzy lata finansowania T V P, dwa lata jakby inflacja postępowała i dostawałyby ono jakieś subwencje podwyższające to świadczenie, dwa lata finansowania T V P kontra fabryka, która zatrudni dwa tysiące osób, a jeszcze oprócz tego, tak że tak powiem, rykoszetem takich miejsc pracy pewnie kilkanaście wokół tej fabryki narośnie, bo to przecież transport, bo to przecież jakaś gastronomia, sprzątanie, cała masa innych rzeczy. A jeszcze ci wszyscy ludzie, którzy wokół tego będą pracować, mają rodziny, więc sumarycznie kilkanaście tysięcy ludzi będzie z tej fabryki utrzymywane. To lepiej utrzymywać te kilkaset ludzi związanych z T V P, czy kilkanaście tysięcy produkujących jakieś technologie w Polsce? Odpowiedzcie sobie na to pytanie sami. Ci wszyscy, którzy mówią, że to jest dużo, że my tutaj Intelowi yy, fabrykę sponsorujemy na naszym terenie. Tak, tylko że co jeżeli Intel powie, że się wynosi? No przecież nie spakuje tej fabryki na plecy i nie wyniesie się z nią. To wszystko u nas zostanie. Zostanie know-how, zostanie to, że te pieniądze zostały zainwestowane i zostaną pieniądze na uczelniach. I właśnie tych pieniędzy na uczelniach, bo to zostało wynegocjowane też przez poprzedni rząd, obecny rząd chce więcej. To jest w porządku, tylko że to opóźnia całą inwestycję. I de facto opóźnia też no, zaczęcie produkowania pieniędzy przez tą fabrykę. Bo ta fabryka miała ruszyć w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku i od tamtej pory państwo by na tym zyskiwało. Ludzie by zarabiali, płacili z tego podatki i tak dalej i cała machina by się kręciła. Teraz, okej, chcemy uzyskać kilkadziesiąt, kilkanaście, kilkaset milionów dodatkowych na polskie uczelnie, no bo przecież te polskie uczelnie dostaną pieniądze, żeby mogły kształcić ludzi, którzy będą tam pracować w tym jakże nieskomplikowanym procesie, jakim jest pakowanie procesorów na płytki P C B. Trzeba będzie ludzi na studiach kształcić, no bez sensu, w zawodówkach by się nauczyli i by mogli to robić. Ale jednak wyobraźcie sobie, że jednak trzeba będzie tam ludzi z naprawdę potężną wiedzą, doświadczeniem i oni będą to zdobywać w tej fabryce. No i dobra, i to jest w porządku, że może chcą wy, jakby wynegocjować tych pieniędzy więcej, ale przez to się przesunie cała produk- cały start fabryki, której budowa miała ruszać w tym kwartale. Teraz miała się wbijać łopata i fabryka miała zacząć się budować, a startować w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Tutaj to nie jest tylko, że opieszałość tego rządu, ale <laughs> opieszałość poprzedniego, który jakby de facto miał już uchwałę w tym kontekście. Do końca tej kadencji czteroletniej nie zdążyli tego podpisać, ale potem jeszcze dostali dwa tygodnie rządu. I wtedy już Morawiecki to podpisał. Tyle, że zabrakło czasu, żeby to wysłać do Brukseli. Jak? Nie rozumiem tego zupełnie. Ja też pracuję w korpo, ja też miewam opóźnienia w projektach, ale to jest dla mnie hit, że już jest coś podpisane, ale no nie było czasu wysłać tego do Brukseli. No wiadomo, to nie jest tak, że ktoś skanuje teraz ustawę polskiego premiera i załącza w mailu i wysyła do Brukseli. Jest to pewnie bardziej złożony proces, ale mimo wszystko jakby sztab ludzi dookoła tych ministrów i całego rządu pracuje, który jakby powinien się tym zająć. Nieistotne, nie zdążyli, a teraz przez to e, obecny rząd robi jeszcze głupszą rzecz, opóźniając ten cały proces. I finalnie pytanie, czy więcej na tym zyskamy, czy więcej na tym stracimy. Ja mam nadzieję, że jednak tego nie zaorają i faktycznie ta fabryka powstanie. Ale to, że powstanie później, paradoksalnie, może wynegocjują, nie wiem, dodatkowe pięćdziesiąt milionów em, złotych na polskie uczelnie. Albo nawet niech sto milionów wynegocjują, ale fabryka ruszy rok później. I pytanie, czy przez ten rok później ta fabryka przez ten rok nie wygenerowałaby tych stu milionów i w efekcie efekt będzie kuźwa zerowy. Albo paradoksalnie może nawet wygenerować jeszcze więcej pieniędzy, czy mogłaby wygenerować jeszcze więcej pieniędzy, gdyby nie opóźnienia, opóźnienia związane z tymi negocjacjami. Jestem załamany. Podobnież z C P K, wokół tego pewnie będzie się dyskusja toczyć, czy jest nam to potrzebne, czy nie. Ja już jakiś czas temu czy, czytałem <laughs> artykuł, w ogóle jestem z Krakowa, więc bardziej interesuję się Krakowem. Niedawno w Krakowie zakończyła się przebudowa lotniska Balice, która trwała kilka lat, zwiększając jego przepustowość i zaraz po tym, jak się zakończyła, okazało się, że już jest full, że jakby tak się zwiększyła ilość lotów, że de facto przebudowa się zakończyła, zwiększono przepustowość lotniska, ale ilość lotów wzrosła tak bardzo, że ona już jest, że już jest de facto pod korek zapchane to lotnisko, więc trzeba planować następną przebudowę i następną i de facto tak w nieskończoność, bo tak rośnie ilość lotów.
I ona będzie rosła lawinowo. W związku z tym potrzebujemy gigantycznego portu lotniczego, do którego tak naprawdę z Krakowa będzie po lekko ponad godzinę drogi, pociągiem z każdego miejsca w Polsce, no poza Warszawą, z której będzie bardzo blisko, ale mówię z takich skrajnych, dużych miast. Rzeszów, Kraków, Lublin, no może tam ta wschodnia flanka troszeczkę dalej będzie miała. Oprócz tego w kontekście całej tej em, bezpieczeństwa Polski, E, mówi się też o C P K, że tak naprawdę no, gigantyczny hub przerzutowy, jeżeli na przykład NATO miałoby wrzucić tutaj bardzo dużą ilość wojska nagle, e, czy sprzętu, no to mając taki port lotniczy, bylibyśmy w stanie tego bardzo szybko, bardzo sprawnie przyjąć. E, w tym momencie lotnisko w Rzeszowie idzie do remontu z tego względu, że cała ta pomoc, która na Ukrainę szła i, i dobrze, że szła, głównie tam lądowały bardzo ciężkie wojskowe transportowce i tam jest już tak wytyrany ten, znaczy wytyrany oczywiście na ile może być wytyrany, pas startowy, że trzeba go remontować. No i co? I teraz będą lądować w Krakowie, tutaj też zaorają pas. No powiem wam szczerze, no dla mnie to jest sprawa jasna, napiszcie jak dla was. Kolejna sprawa, elektrownia atomowa. W ogóle tutaj najcie-, najśmieszniejszą dla mnie jest rzeczą, bo ja już abstrahuję od tej dyskusji, czy ona ma powstać, znaczy właśnie nie abstrahuję, tylko nawiązuję głównie do tej dyskusji, czy ona ma powstać. Bezpieczeństwo energetyczne w tym momencie to jest najważniejsza rzecz, e, poza takim oczywiście jakby już fizycznymi działaniami zbrojnymi na terenie danego kraju. Jedyne, co może pójść gorzej, jeżeli chodzi o takie zabezpieczenie gospodarki, to rozpieprzenie sobie takiej właśnie zabezpieczenia energetycznego. To jest bardzo ważne, ale też ludzie boją się mieszkać w pobliżu elektrowni atomowej. Dlaczego? Bo ja to bym chciał mieć taką za oknem. A wiecie dlaczego? Ano na przykład w kontekście konfliktów jakichkolwiek zbrojnych. Załóżmy, że pada hasło mamy tarczę antyrakietową. Wiecie, co to oznacza? Że krytyczna infrastruktura jest chroniona tarczą em, antyrakietową. Kozia Wólka e, w, nie wiem, Polsce Zachodniej, e, znajdująca się pięćdziesiąt kilometrów od najbliższego dużego miasta, nie jest chroniona tarczą antyrakietową. Tarczą antyrakietową są chronione lotniska, jest chroniona między innymi, to kuźwa, to jest tak chronione, że ja nie wiem, co jest bardziej chronione, elektrownia atomowa. W związku z tym, jak mieszkacie w pobliżu elektrowni atomowej, to nie dość, że obecne technologie pozwalają, znaczy jest, jakby gwarantują niemalże stuprocentowe bezpieczeństwo takiego reaktora, szanse na powtórzenie em, scenariusza z Czarnobyla są mniejsze niż, że faktycznie jakaś rakieta zabłąkana zza wschodniej granicy przeleci, przeleci obok Bydgoszczy i piźnie w was. Co już się zdarzyło. I de facto na to są większe szanse w tym momencie niż na to, że wam taka elektrownia atomowa pierdyknie za oknem. A dodatkowo macie zarąbistą ochronę z tego względu, że to jest właśnie infrastruktura turbokrytyczna. Ludzie nie są infrastrukturą krytyczną. Więc ludzi się nie chroni, znaczy no po części też e, tarczą antyrakietową. Może duże miasta, Warszawa pewnie tak, może Kraków, ale głównie infrastruktura krytyczna. Bazy wojskowe, e, elektrownie, to jest chronione przez e, tarczę antyrakietową, a nie każda wioska i miasteczko w Polsce. Więc jeżeli ktoś się boi o swoje jakby bezpieczeństwo, to najlepiej niech sobie życzy budowy elektrowni atomowej obok siebie, to wtedy będzie wiedział, że to będzie obstawione przez wojsko, jak jasna cholera, i obstawione przez wszelkiego rodzaju no właśnie ee, stanowiska przeciwlotnicze, antyrakietowe i tak dalej. Wiem, że pod tym odcinkiem będzie potężna dyskusja. Część powie mi, że pierdolę głupoty, część będzie wyzywała Tuska, jeszcze część będzie, nie wiem, wyzywała PiS. Proszę Was o kulturę wypowiedzi, o merytoryczne wypowiedzi. Pamiętajcie, że jeżeli rzuca, rzucacie jakimiś bluzgami, jeżeli mi ja rzucam jakimiś bluzgami, to jestem dokładnie tym samym typem osoby, to jesteście zwyczajnie debilami, bo tylko debili nie stać na konstruktywną, argumentami popartą krytykę, tylko takie inwektywy i, i dogadywania. I ja też czasami zachowuję się jak debil, przyznaję, ale jeżeli chcemy pokazać swoją rację, to najlepiej zrobić to sensownymi argumentami. Więc jeżeli chcecie dyskutować, to zachęcam Was o kulturalną e, dyskusję w komentarzach. To oczywiście, o czym ja dzisiaj mówiłem, też po części jest subiektywne. Ciężko podejść do takich sytuacji obiektywnie, bo wtedy trzeba byłoby przemielić tysiące, miliony wartości danych, żeby wyciągnąć z tego jakąś taką całość, ale tak na intuicję sami powiedzcie, co myślicie? Potrzebujemy elektrowni atomowej, potrzebujemy C P K, potrzebujemy na przykład takich dużych inwestycji w Polsce jak fabryka Intela, największa inwestycja w Polsce współcześnie po roku osiemdziesiątym dziewiątym, z tego co się nie mylę. Nie wiem, czy było większe, większa inwestycja, bo Polska ma potężne inwestycje, ale wszelkiego rodzaju, z tego co się orientuję, rafinerie, elektrownie gigantyczne i tak dalej, to powstawało albo jeszcze za komuny, albo nie było aż tak dużym projektem. Nie wiem, czy gazoport e, Czy oczywiście to są takie inwestycje państwowe, ale on mógł być faktycznie droższy, chociaż tutaj totalnie strzelam. Natomiast jeżeli chodzi o inwestycje prywatnej firmy, wydaje mi się, że jest to największa inwestycja. Jeżeli się mylę, poprawcie mnie. No i napiszcie w kulturalny sposób, co wy o tym wszystkim myślicie. Dzięki wielkie za dzisiaj. Widzimy się jutro w kolejnym filmie. Życzę wam miłego dnia, wieczoru, nocy i życzę sobie, żeby te wszystkie rzeczy zaczęły powstawać. Bo to był mój wymóg poniekąd polityczny od poprzedniej władzy i jest oczywiście też wymogiem od tej nadchodzącej, głównie elektrownia atomowa, bo marzy mi się w Polsce od zawsze. Pamiętam, jak pojechałem do pracy w Anglii w wieku piętnastu lat, jeździłem tam dorabiać sobie, żeby mieć pieniądze na studia, więc jeździłem sobie w liceum i sobie odkładałem pieniądze, żeby potem przeżyć w Krakowie. I, i raz będąc na wycieczce takiej objazdowej widziałem budowę właśnie nowej elektrowni atomowej w, w, gdzieś, gdzieś w, właśnie w Anglii. Zrobiło to na mnie potężne wrażenie. Przez chwilę nawet chciałem iść na fizykę techniczną, czy fizykę jądrową i nawet się tam przeprowadzić, żeby pracować w tej elektrowni. Oczywiście później mi przeszło, całe szczęście, ale, ale potężne to na mnie wrażenie zrobiło i od tamtej pory, czyli już od piętnastu lat, marzy mi się taka elektrownia w Polsce. I gdyby wtedy zaczęto ją budować w Polsce, to już byśmy się atomem w Polsce cieszyli. A na razie, no cóż, myślę, że najwcześniej za kolejne piętnaście lat. Szybciej raczej nie. Dzięki wielkie jeszcze raz. No i miłego wieczoru. Cześć!